Siema, siema, y, pokażę wam szybciutko, jak zrobić serwer do Subnautiki. A więc tak, y, jak mamy już tego launchera pobranego, gra nam działa, y, no to wbijamy na serwer, klikamy dock console, bo ja lubię tutaj w oknie mieć, no i klikamy start server. I to jest prawie wszystko, tylko musicie pamiętać o Hamachi, jeśli, chyba że macie jakby porty przekierowane. Port do tego launchera, który robi serwer, to jest chyba jeden jeden zero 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 U D P. To dla tych nerdów wszystkich powiedziałem. Ale jeśli chcecie łatwiutko to zrobić, to od, no, odpalacie Hamachi, kopiujecie, znaczy nic nie kupujecie, po prostu opa-, odpalacie Hamachi, zapraszacie do tego pokoju swojego kumpla, no i to wszystko. I kumpel po prostu kopiuje wasze I P z Hamachi, I P V cztery, no i klika play game, multiplayer i tam dołącza, więc wszystko fajnie. Bye bye.